Przez chwilę tylko widzicie, jak jego, jego koledzy, którzy trzymali go za ramiona i unosili, tak? Nadal unoszą coś, tylko to są jego ręce z górnym korpusem, coś flaki z, wraz z nogami opadły na dół. No! Zaczęli wrzeszczeć. Zobaczmy, jak, jak zdadzą test na... E, <clears throat> no, niektórzy zdali.
No chyba nie bardzo.
<clears throat> E, zaczęli wrzeszczeć i... E, dobra, teraz poproszę na inicjatywę. Każdy po K dziesięć.
Sześć.
Eee,
Czyli to jest inicjatywa, to jest K dziesięć plus bonus z agility.
wiem, wiem, wiem. Eee, osiem.
Mhm. Dobra. E, Ramirez zaczyna. <clears throat> Potem, e, potem Mel i, i ten, i oni.
Dobra, teraz tylko jedno pytanie.
Chłopacy.
Ta, mam trzy pociski w małej serii. Tam jakaś kara jest? Mogę celować?
Nie. Nie można celować, dostajesz karę plus dziesięć za każde dwa stopnie sukcesu, jeden dodatkowy pocisk wpada. Lepiej przeciągnij po nich ogniem ciągłym. Plus dwadzieścia jest.
Eee,
Jeszcze za odległość dostaniesz.
dobra. <laughs> No to tak, ogniem ciągłym plus dwadzieścia do strzału.
Każdy, pamiętaj, że każdy stopień sukcesu wtedy to jest dodatkowy pocisk.
Plus trzydzieści.
dwadzieścia, czyli trzy, słucham?
Plus dwadzieścia za serię i plus dziesięć za bliski dystans.
Czyli plus trzydzieści mam, zaraz tylko zobaczę ile. To będzie osiemdziesiąt jeden w sumie.
Mhm.
Dobra. pięćdziesiąt osiem. Czyli dwa sukcesy, dwa sukcesy dodatkowo, czyli trzy pociski.
Czyli ile weszło? Dwa?
Mhm.
No to jedziesz obrażenia.
Dobra. K dziesięć plus trzy, cztery, siedem, cztery, jedenaście, yy, dziesięć.
Tak, siedem.
cztery, dziesięć.
Czekaj, minus... Yy, od pierwszego minus trzy, od siedmiu minus trzy. E,
Czyli cztery, jeden i siedem, tak wchodzi po kolei.
Tak.
cztery, jeden, siedem. <clears throat> To jest łącznie
dwanaście.
dwanaście. E, jednego faceta po prostu z nich nafaszerowałeś ołowiem. E, wiesz, on się po prostu odgina w jedną, w drugą stronę, krwawi obficie, pada na ziemię, trzyma się po prostu za flaki, ale jeszcze żyje. Znaczy już nie wygląda na takiego, który by e, łaknął e, walczyć, ale, ale żyje.
Mhm. Dobra.
Teraz ja?
Teraz ty.
Szarżuję na najbliższego.
No kurwa. Znaczy wiesz, to jest, to jest druga strona ulicy, więc szarża dla ciebie to jest
Plus dwadzieścia.
Odległość
Dziewięć. Nie, dziewięć.
dziewięć. Nie, to, to przebiegniesz.
A jak nie, no to strzelam.
No to możesz się poruszyć i strzelić, tak? Zbliżyć.
Nie, nie, to ja po prostu strzelam z bolta pojedynczym, pojedynczym boltem, przycelowując. O kurwa.
A o, ja nie trafiłeś, panie.
<coughs> O. No.
Ale chyba rozpieprzyłem chałupę za nim.
Ko- Komuś okno, komuś pokój przymodelowałeś.
Tak, jakiś dziadek i, i, będący na piętrze, tak, je, je sobie pomidorówkę, siedzi do was bokiem, nagle przez okno wpadł, wpadł mu pocisk, rozwalił mu zupę i poleciał dalej i rozbił jeszcze zdjęcie swojej y, żony, tak? Z drugiego małżeństwa. Kurwa, ale nieszczęście.
To bardziej żart mi, żal mi to tej pomidorówki.
<laughs> Dobra, zostały ich cztery.
Czwórka tamtych gości natomiast y, rzuca się do y, wozu, który jest zaparkowany przy ulicy. Dopadają go, dekują się za nim i wychylając, proszę ciebie, tak po prostu, tak za pół, pół akcji zwykłe ataki. Ich czterech.
To ja Dodge'a będę odpalał, żeby nie trafili. Czy nie można? Można.
Pierwszy nie trafił, drugi nie trafił,
Trzeci nie trafił.
trzeci nie trafił i czwarty nie trafił.
Czwarty nie trafił.
To, to jest moje szczęście w kościach.
Kurwa. Tak, i dlatego ja bardzo lubię walczyć u Juriego.
Cześć.
<laughs> Bo on wystawia przeciwko ciebie jakąś bestię, która ma stopień zagrożenia no nie do pokonania. A ty, a bestia ci nie trafi. A jak cię trafi, to lightowo unikniesz.
<laughs>
I ją jeszcze, poni- jeszcze ją pokonasz.
Mm.
Dobra. <laughs> Teraz moja kolej.
Mhm.
Eee, co ja bym zrobił?
A ja bym ten samochód chętnie wysadził, tylko nie mam granatu.
To znaczy ja bym przycelował i jak oni tylko łeb wysadzą, to w łepetynę. Celowanie w łepetynę.
Mhm. Czyli to jest single shot.
Od razu. No, ale ja bez kary, bez niczego mam.
To znaczy to plus dziesięć za przycelowanie w takim razie, tak?
Tak, tak, bo ja to mam wszystko bez kary. Ale dobra.
I za to, że masz celownik laserowy.
To jest plus dziesięć.
Mhm.
dwadzieścia. Dobra, rzucam. Dałem. Uuu. siedemdziesiąt jeden.
No, rzucaj na obrażenia.
No, rzucam. osiem.
Czyli bijąc ich wytrzymałość, to będzie pięć.
pięć. Mhm.
<clears throat> Bo dodatek to jest tam to plus trzy, wytrzymałość średnia to jest trzy, znaczy to jest ten bonus z toughnessa, który odliczasz od wszystkich damage'ów, więc wchodzi piątka.
No ja wiem, wiem, wiem.
No, <clears throat> facetowi trzepnąłeś coś tam, kula przeleciała mu, wiesz, po twarzy, orając po policzku i w ogóle, tak, szczękę. Chłop się schował na chwilę za tym, za samochodem, żeby, no wiesz, macając się, co się dzieje w ogóle, tak, ociera krew z twarzy. No, Lazarusie.
No i zacznijmy ten samochód.
Strzelam do nich serią.
Do nich serią?
Tak.
<clears throat> No dobra.
Bez problemu.
piętnaście w co trafiasz? O ty skurwysynie, trafiłeś jednak w rękę.
piętnaście. No. <laughs>
Bo jak są za zasłoną i wychylają się, żeby strzelać...
Kurwa, łapy urwałem.
O kurwa.
<laughs>
dziewięć plus pięć, czternaście. Minus trzy, jedenaście.
<clears throat> No, kolejnemu, albo powiedzmy, że to był ten sam, o którego ty strzelałeś, żeby no, zagęścić klimat. E, ten, ten chłop, tak, dostał raz w, w buzie, a teraz w rąsie.
<laughs>
Za jedenaście, pięć, kurwa.
Szukaj krytyka od eksplozji.
No właśnie, w rąsie muszę znaleźć, rąsia. Rąsia. <clears throat> Rzuć jeden K pięć. Urwałeś mu jeden palec.
Eee, kiepsko.
Eee.
Eksplozja urwała mu palec. W dodatku poszarpała mięso na całej ręce. I zbiera trzy punkty fatygi. To znaczy, że teraz będzie miał minus dziesięć do wszystkich swoich akcji.
<laughs> Minus trzydzieści.
Nie, minus dziesięć. Jeżeli masz fatygę, to jest dziesięć.
Aha.
Niezależnie który stopień. A przekroczenie swojego, swojego limitu fatygi sprawia, że padasz yy, nieprzytomny.
No, strzelaj do nas, mistrzu.
No, no, no.
Zobaczmy. Najpierw ten nieszczęścik, któremu żeście zniszczyli rękę, tak? On przycelował. Jest przód.
Już nigdy nie będzie taki piękny.
Aha. Dobra, a reszta jako ziomków każdy przycelował. Pamiętajmy o tym. Dobra. O, jednemu się udało.
O!
A do kogo?
O, drugie.
I o, i drugiemu też się udało. <clears throat> No jeden w jednego z was, drugi w drugiego z was. Zaraz.
A z czego oni strzelają?
Co?
Z czego oni strzelają?
Już ci mówię. To są... To jest hand cannon.
O ty w dupę. Ile to ma penetracji?
<clears throat> Dwa.
Ojej, oj.
<clears throat>
Możemy jakoś unikać?
Czy jesteście za zasłonami? Nie, jesteście na schodach. Jeżeli unikasz strzału dystansowego, to musisz...
Dlatego się pytam, czy możemy unikać.
No mówię, w walce wręcz możesz unikać wszystkiego. Możesz unikać broni prymitywnej miotanej, tak? Łuków także. <clears throat> Ale już broni palnej to tylko wtedy, kiedy jesteś w połowie przynajmniej za jakąś osłoną. To na przypomnienie zasad.
Mhm.
Dobra.
No bo się, wiesz, unikanie ciosu mieczem, a unikanie pocisku z karabinu to jest trochę inna sprawa, nie?
Dobra, rzucaj na obrażenie.
Dobra.
Dla kogo to jest przeznaczony pocisk?
Ramirez na razie. Ramirez, zbierasz jeden plus cztery, penetracja pancerza dwa, <clears throat> czyli dwa punkty pancerza ignoruje. Zostaje ci jeden.
Czyli jeden...
Czyli łącznie zbierasz jeden punkt obrażeń.
Tak? Na pewno?
Tak.
A, a, a toughness?
A toughness?
No właśnie po odliczeniu, bo broń dodaje, broń ja ma dodatkowo plus cztery, tak?
To jest pięć, minus dwa to jest trzy, toughness jest trzy.
Tak, jeden, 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 jeden.
Jeden.
Aha.
Coś strzeliło cię. <clears throat> Widzisz na boku otarcie, ale no nic poza otarciem za bardzo się nie, nie stało, tak?
Dobra.
A jam ci?
A ty ci, to, to zaraz sprawdzimy ci, co ci. O kurwa.
O.
Ale kwas.
O kurwa.
O ja pierdolę.
O kurwa.
O Jezus. O ja pierdolę.
dziewiętnaście plus cztery.
Wow, dwadzieścia jeden.
A nie mogę, wiesz, jesteśmy na schodach, a nie możemy przeskoczyć jakoś, wiesz, na dół tych schodów, wiesz, jakoś przez barierkę i na dół.
Wy, wy, musisz fate spina spuścić, bo zginiesz.
Powiem tak, <clears throat> jest, y, są tutaj zasady mówiące, że za, za wydanie punktów szczęścia y, można coś, można robić właśnie takie przegięcia. Y, Będzie cię to kosztować dwa punkty szczęścia.
Dobra, to robię przeginkę.
Wykona jeszcze komplementarny rzut na agility, żeby zobaczyć, jak ci to wyszło.
No, <laughs> jasne.
Dobra.
Ale wyszło.
Nie wyszło?
Nie bardzo.
Nie bardzo.
Sprzedaj mi punkt szczęścia, kolego. <laughs>
Bo ty masz tylko dwa, tak?
Tak.
<laughs>
Możesz pożyczyć punkt szczęścia?
Możesz.
Mogę?
Możesz, ja to traktuję drużynowo.
Dobra, masz ten punkt szczęścia.
Uuu, biacz!
Udało ci się uniknąć. <clears throat> Widziałeś, jak po prostu Lazarus ciepnął się, sru, poszedł i go nie ma. Czekaj, ile to by było zaraz?
Minus dwa. Ile to ma? Dwa penetracji? Tak, minus dwa to by było... Yy, dwadzieścia, dziewiętnaście i minus trzy to by było...
dziewiętnaście.
Yy, szesnaście.
szesnaście.
To już byś...
No ja bym to przeżył, ty nie.
No ja bym miał...
Nie, no dwa krytyki by zebrał.
No.